Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam również naszego gościa, panią poseł Domicelę Kopaczewską. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Pani poseł, proszę mi powiedzieć, jak się pani czuje?
Dobrze się czuję, chociaż moje zdrowie ostatnio interesuje wiele osób w kontekście tego, co dzieje się w szpitalu wojewódzkim we Włocławku. Moim zdaniem to, co nastąpiło, czyli połączenie z pogotowiem, jest optymalnym rozwiązaniem, które pozwoli dobrze zorganizować pracę, tak aby najlepiej służyć mieszkańcom Włocławka. Natomiast niektórzy politycy niestety w dyskursie politycznym mówią o szpitalu bardzo źle, o jego kondycji finansowej, o jego ofercie medycznej, używając do tego mojego nazwiska.
No właśnie.
Chcę jeszcze pierwszy i ostatni raz chcę się na ten temat wypowiedzieć, chociaż wydawało mi się, że moje zdrowie jest moją sprawą publiczną. Dziękuję bardzo wszystkim lekarzom i personelowi Szpitala Wojewódzkiego we Włocławku za to, że moja twarz wygląda tak, jak wygląda. Kiedy uległam wypadkowi trzynastego grudnia, to właśnie pan doktor Zagrzejewski doprowadził do takiej sytuacji, że moja twarz, jak pani widzi, mogę się ludziom pokazać. I to jest właśnie zasługa personelu medycznego we Włocławku, za co serdecznie dziękuję. I łączenie takich negatywnych opinii z, o szpitalu we Włocławku z moją osobą jest karygodne i będę reagowała w każdej sytuacji, jeśli będzie się to dalej powtarzać.
Zarzuca się pani, że mimo iż broni pani włocławskiego szpitala zawsze i wszędzie, sama leczyła się pani w Toruniu.
Leczyłam się również w szpitalu we Włocławku, leczyłam się w szpitalu w Toruniu i będę się leczyła w każdym innym szpitalu, jeśli stan mojego zdrowia będzie tego wymagał. To nie znaczy, że szpital wojewódzki we Włocławku jest zły, że nie ma dobrej kadry lekarzy, że jest źle, źle wygląda na tle innych szpitali w naszym regionie. To jest nieprawda. Natomiast każdy pacjent w każdym zakresie może zdecydować, również ja, że będzie się leczył w szpitalu we Włocławku w pewnej części swojego zdrowia, a w innej w innym szpitalu. I to daje, takie prawo daje Konstytucja Rzeczpospolitej.
Nie chcę przedłużać tematu szpitala, niemniej muszę wspomnieć o jeszcze jednej sprawie z tym związanej. związanej. Chodzi mianowicie o to, że dotychczas pogotowie ratunkowe we Włocławku miało kilka tak zwanych podstacji na terenie naszego powiatu.
Niektóre osoby, wśród nich na przykład pan radny sejmiku Stanisław Pawlak, w rozmowie z nami sugerowali, że te podstacje mogą być no, zagrożone likwidacją. Jak pani na tę sprawę patrzy i jakie są, jaka jest pani wiedza na ten temat?
Jeszcze raz przypomnę, że organem nadzoru prowadzącym szpitala jest samorząd województwa, w jego imieniu marszałek województwa, i to są kompetencje sejmiku dotyczące reorganizacji tego szpitala. I również przypomnę, że Rada Społeczna, którą często się przywołuje, nie ma żadnych kompetencji stanowiących. Jest ciałem opiniotwórczym, opiniodawczym. Tam są radni sejmiku, radni Rady Miasta, aby mieli pełną wiedzę na temat tego, co się dzieje w szpitalu. I to właśnie poprzez strukturę nowego szpitala we Włocławku, to, co zostanie przedstawione na sejmiku, będziemy wiedzieć, jak wygląda ta organizacja. I na dzień dzisiejszy naprawdę nie przesądzajmy niczego. Będzie nowy regulamin organizacyjny, będzie nowy statut szpitala i będziemy w pełni znać, jak wygląda jego organizacja.
Dużo się ostatnio dzieje wokół naszego bezpieczeństwa. Mówimy o naszym bezpieczeństwie zdrowotnym w tej chwili. Przejdźmy jednak do bezpieczeństwa no, w takim trochę szerszym zakresie. Likwidacja posterunków w powiecie włocławskim. Co Pani na to? Jak Pani widzi ten temat? Czy rzeczywiście możemy czuć się zagrożeni, mniej bezpieczni?
Dziękuję bardzo za ten temat, bo, bo on jest ważny w tej chwili dla mieszkańców powiatu włocławskiego przede wszystkim. Trochę historii jednak. W dwa tysiące ósmym roku Komenda Główna rozpoczęła reorganizację e, policji, zaczynając od siebie, od organizacji wewnątrz, zmniejszając liczbę stanowisk e, funkcyjnych w Komendzie Głównej, potem e, przejście do komend wojewódzkich i do komend powiatowych. Chcę powiedzieć, że w niektórych województwach taka reorganizacja już nastąpiła. Jaki jest jej główny cel? Dwa podstawowe. Aby mieszkańcy mogli w każdym momencie mieć dostęp do swojego, do policjanta, do swojego dzielnicowego, aby mogli z nim szybko nawiązać kontakt telefoniczny i aby ten policjant szybko dotarł na miejsce zdarzenia. To są dwa podstawowe cele. Jak to osiągnąć? Przede wszystkim więcej policjantów w tak zwanych patrolach mobilnych, a nie za biurkiem. W związku z tym stąd też propozycja reorganizacji posterunków tak, żeby funkcjonowały komendy całodobowe. Ja wiem, że jeśli my słyszymy o czymś, że się coś likwiduje, to znaczy, że czegoś nie będzie. Natomiast y, wszyscy policjanci, którzy są w służbie na dzień dzisiejszy, w tej służbie pozostaną i organizacja ich pracy będzie taka, aby wszyscy mogli być w sposób optymalny y, zaangażowani w pracę. Czasami pojawiają się w dyskusji problemy, że przecież ktoś będzie jechał czterdzieści kilometrów do tego posterunku czy komendanta, żeby złożyć zeznanie. Nic mylnego, bo jeśli będzie taka potrzeba, to będą tak zwane punkty informacyjne, gdzie policjanci będą przyjmować zeznania, jeśli takie będą y, potrzebne. Pan starosta Kazimierz Kaca poprosił nas, parlamentarzystów, o udział w dyskusji na ten temat, ale przypomnę, w tej sprawie decyzję podejmuje komendant powiatowy po uzgodnieniu z komendantem wojewódzkim. I dobrze, że taka dyskusja się odbywa w powiecie włocławskim w obecności wszystkich burmistrzów i wójtów, aby rzeczywiście stworzyć ten optymalny schemat działalności policji na terenie powiatu. Bo ja myślę, że tutaj nie chodzi o to, żeby w tej czy w innej gminie był, była informacja, że tu jest posterunek policji do ósmej do piętnastej, tylko żeby każdy obywatel wiedział, że od godziny zero zero do godziny dwudziestej czwartej jest policjant, do którego w każdym momencie może zadzwonić, jeśli wydarzy coś, się coś złego i w każdym momencie może liczyć na pomoc policji.
I czynny od ósmej do piętnastej na przykład, a później już...
To jest najważniejsze. I mam nadzieję, ponieważ odbyło się spotkanie w starostwie, odbyło się również spotkanie z komendantem wojewódzkim. Ja wysłałam panu komendantowi wszystkie zapytania, które pojawiły się na tym spotkaniu pana starosty. Wiem, że taka rozmowa jeszcze będzie w powiecie zorganizowana. Jestem przekonana, że jeśli rzeczywiście wszyscy policjanci, którzy pracują na terenie powiatu, będą dalej pracować, że ta organizacja pracy będzie taka, abyśmy mogli szybko skorzystać w razie, w razie potrzeby z ochrony policji.
Czyli nie ma zagrożenia, że będziemy mniej bezpieczni, prawda?
Nie, bo ale chcę pani, Państwu powiedzieć, że na tym spotkaniu jedna z uczestniczek, chyba z gminy Boniewo, gdzie zlikwidowano ten posterunek wcześniej, twierdzi, że absolutnie nie ma to znaczenia, że oni się czują bezpieczni i że mają w każdym momencie dostęp do, do swoich policjantów.
Raczej... I kiedy zapadną decyzje w tej sprawie?
To jest pytanie do komendanta powiatowego, bo on tutaj podejmuje decyzję w uzgodnieniu z komendantem wojewódzkim. Nasza rola parlamentarzystów jest tylko rolą monitorującą, bo rozumiem, że Pan starosta i samorządowcy oczekiwali od nas takiej roli, taką przyjęliśmy na siebie.
Pani poseł, bardzo chętnie rozmawiam z Panią na różne tematy, ale zawsze, kiedy właśnie Pani jest moim gościem, no muszę zapytać o kwestie związane z oświatą, bo one są przecież Pani najbliższe, prawda? I z racji zawodu, i z racji funkcji, które Pani pełni w parlamencie. Proszę mi powiedzieć o takim pilotażowym programie, który ma objąć w naszym powiecie dwie szkoły w Kruszynie i w Brześciu Kujawskim. O co tutaj chodzi?
W Brzeziu, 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 tak.
W Brzeziu, tak? W Brzeziu i, i w Kruszynie.
Gmina Brzeź Kujawski.
Mhm, mhm, mhm.
Program Cyfrowej Szkoły jest na razie programem pilotażowym realizowanym w czterystu placówkach na terenie całego kraju. Zgłoszeń było bardzo dużo, kilka tysięcy i po merytorycznej analizie poprawności tych wniosków trzeba było wylosować te szkoły, bo, bo nie, nie ma na razie tyle możliwości w projekcie i na szczęście nasze szkoły się w tym znalazły. Co to, co, co to jest za projekt? To jest projekt, który pozwala szkołom w sposób dowolny, w zależności od tego, jak sobie zaplanuje, kupić albo tablice interaktywne, albo komputery, albo iPody, albo inne nośniki informacji, tak aby rzeczywiście one były przez młodzież wykorzystywane. Cyfrowa szkoła wiąże się z projektem e-podręcznik, bo też tutaj pojawia się wiele pytań i wiele wątpliwości, szczególnie wydawcy są zaniepokojeni. E-podręcznik nie ma zastąpić podręcznika, e-podręcznik ma być uzupełnieniem podręcznika, bo jeśli matematyk chce przedstawić bryły przestrzenne, to przecież można to zrobić na komputerze, na podręczniku gorzej. Jeśli biolog chce pokazać budowę na przykład człowieka, to o wiele łatwiej to zrobić właśnie w formie e-podręczniku. E-podręcznika. E-podręczniki będą bezpłatne, każdy będzie mógł z nich korzystać, w sposób dowolny przetwarzać, zmieniać, dodawać, proponować. Rzeczywiście jest to bardzo poważny projekt, który zmieni oblicze polskiej szkoły i dlatego bardzo mu kibicuję i, i mam nadzieję, że te dwie szkoły, które miały szczęście, ale to szczęście wiąże się jednak z, y, zawsze mówimy, że szczęście sprzyja lepszym, y, że te szkoły będą mogły pokazać, że rzeczywiście możemy pracować w polskiej edukacji już na poziomie dwudziestego pierwszego wieku.
A kto za to zapłaci? Bo to są przecież kosztowne rzeczy.
Tak, to są środki z budżetu państwa, część środków własnych. O ile dobrze pamiętam, to jest procent trzydzieści do siedemdziesięciu, trzydzieści środki własne, siedemdziesiąt środki z budżetu, natomiast w przypadku inwestycji pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. W połowie samorząd, w połowie z budżetu państwa.
Co jeszcze Panią niepokoi, jeżeli chodzi o polską oświatę? Ponieważ ja mam wrażenie, że te ciągłe reorganizacje, którym podlega, podlega właśnie cały system edukacji, no nie zawsze osiągają właściwe efekty. Przecież polikwidowaliśmy w pewnym sensie szkolnictwo zawodowe, do którego teraz próbujemy wrócić. Cały czas kwestią bardzo drażliwą i dyskusyjną jest kwestia religii w szkołach. Czy, czy musi tam być, bo, bo jakby nie do końca się to sprawdza, mimo że już tyle lat mija, prawda?
Dziękuję również za to pytanie, szczególnie jeśli chodzi o szkolnictwo zawodowe, bo dla mnie w ostatnich trzech latach jest to priorytetowe zadanie i w poprzedniej kadencji jako członek Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży, a w tej chwili jako jej wiceprzewodnicząca bardzo monitoruję te działania, szczególnie, że byłam posłem prowadzącym ustawę o zmianie o szkolnictwie zawodowym i wydaje mi się, właściwie jestem przekonana, że to, co zaproponowaliśmy, czyli powrót jednak do szkolnictwa zawodowego i te, to hasło przewodnie szkoła zawodowa szkołą pozytywnego wyboru i zaproponowanie polskiej młodzieży takiej oferty, która nie zamyka wiedzy ogólnej, pozwala zdobywać wykształcenie średnie, wyższe i jednocześnie zdobywać kwalifikacje zawodowe, bo przypomnę, zawody podzielone są na kwalifikacje, mamy jedno, dwu lub trzy kwalifikacje na zawód i uczniowie mogą po kolei te kwalifikacje zdobywać. Po szkole zawodowej uczeń może pójść do drugiej klasy liceum i poprzez zdobywanie następnych kwalifikacji zdobywać zawód na poziomie technika. Jest to rzeczywiście bardzo y, duży postęp według tego, co było do tej pory, że jeśli zdobędę jeden zawód, to nie muszę dalej kształcić się wiedzą ogólnokształcącą, tylko robię, robię kursy kwalifikacyjne w danym zawodzie. Ja przed chwilą, yy, nie wiedząc, że nawet Pani będzie mi zadawała to pytanie, rozmawiałam z dyrektorem Zespołu Szkół Samochodowych we Włocławku, który był moim konsultantem przy tej ustawie, z pytaniem, wie Panie dyrektorze, jak to idzie? I, I natchnął mnie takim pozytywnym optymizmem, że na razie nie ma, to jest początek dopiero, ale zadziałało to, czyli mówiąc prosto zatrybiło i będziemy czekać na efekty.
A kwestia religii w szkołach, co Pani na to?
Czy powinniśmy się tego trzymać?
Ja już wielokrotnie na ten temat się wypowiadałam. Jestem katoliczką, ale to jest mój, moja sprawa, moja religia, moja, tak jak moje zdrowie.
Jak Pani zdrowie, prawda?
Natomiast uważam, że oferta, którą proponuje polska szkoła, powinna być różnorodna.
Prywatnie.
Jeśli jest religia, to powinna być etyka. I nie powinniśmy uczniów dzielić na tych, którzy chodzą na religię, to są ci lepsi, tych, którzy nie chodzą, to są ci gorsi, albo odwrotnie. I absolutnie wydaje mi się, że tutaj musimy zachować złoty środek, a jestem przeciwko temu, abyśmy <laughs> ustawowo określali ilość godzin jakiegokolwiek przedmiotu w polskiej szkole, a tym bardziej religii. To jest indywidualny wybór rodzica, co, gdzie ma uczęszczać jego dziecko na lekcję religii czy etyki, a jeśli jest to dorosły człowiek, to on sam powinien o tym zdecydować.
Pani poseł, bardzo dziękuję za tę rozmowę. Na pewno wiele spraw wyjaśniliśmy. Mamy jednak nadzieję, że w związku z tym, iż tak wiele dzieje się obecnie w parlamencie, że pozwoli Pani częściej zapraszać się na czerwoną kanapę i przybliżać nam właśnie takie bardzo istotne dla nas wszystkich kwestie.
Dziękuję bardzo, jestem do dyspozycji, chociaż dzisiejsza nasza rozmowa, która dotyczyła tyle, tylu wątków, o tym świadczy, że takie rozmowy są potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dlatego jeszcze raz bardzo Pani dziękuję, zapraszając ponownie. Dziękuję bardzo Państwu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.